W dniu dzisiejszym mamy okazję spotkać się na bardzo miłej uroczystości w jednostce OSP Ostroszowice, gdzie Komenda Powiatowa w Dzierżoniowie na ręce strażaków z gminy wiejskiej Dzierżoniów przekazuje średni samochód ratowniczo-gaśniczy Mercedes Atego dla jednostki z OSP z Roztocznika oraz samochód Renault Trafic, można powiedzieć mikrobus dziewięcioosobowy do jednostki OSP Ostroszowice. Również jednocześnie z tymi pojazdami przekazana jest na ręce strażaków z Roztocznika zestaw hydrauliczny Holmatro do prowadzenia działań, można powiedzieć, technicznych, głównie przy zdarzeniach drogowych, którym jednostka z Roztocznika do tej pory praktycznie nie dysponowała. Sprzęt, który Komenda Powiatowa przekazuje na ręce strażaków ochotników, jest to sprzęt bardzo dobry. Jest to sprzęt, który jeszcze do niedawna był użytkowany w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie. Sprzęt w pełni sprawny. Samochód ratowniczo-gaśniczy, który trafi do jednostki w Roztoczniku, zastąpi, można powiedzieć, już wiekowy użytkowany samochód Star 266, który przez tą jednostkę był wykorzystywany do dzisiejszego dnia. Jest to, można powiedzieć, naprawdę duży, duży skok i duży przestrzał sprzętowy dla tej jednostki, ponieważ no, to już jest samochód, można powiedzieć, nowocześniejszy, wyposażony w nowsze systemy, większy zbiornik z zaopatrzeniem wodnym, środkiem pianotwórczym, a także gabarytowo umiejscowienie sprzętu, który posiada jednostka, którą też, można powiedzieć, reprezentuje. Ten sprzęt na spokojnie będzie można już w tym pojeździe umieścić. No i miejmy nadzieję, że tak jak się mówi, żeby tych wyjazdów nie było za wiele, ale jeżeli już ten samochód będzie użytkowany, to na pewno pozwoli strażakom z Roztocznika wykonywać już, można powiedzieć, w perfekcyjny sposób działania ratowniczo-gaśnicze, których będą oni się podejmowali. Natomiast samochód Renault Trafic, który został przekazany do jednostki z Ostroszowic, była oczywiście debata, ponieważ jednostek zainteresowanych troszkę na terenie powiatu było i z jednym samochodem, i drugim. Natomiast tutaj działa prężnie młodzieżowa drużyna pożarnicza. Jest tutaj tych, można powiedzieć, młodych adeptów pożarnictwa około 40 osób. Także wiemy, że biorą różnego rodzaju udziały w szkoleniach, jeżdżą na różnego rodzaju, można powiedzieć, wypady szkoleniowe. Także ten samochód na pewno im się tutaj przysłuży i pomoże też realizować zadania starszych druhów ochotników, szkoląc tych, można powiedzieć, młodszych adeptów pożarnictwa.
Jesteśmy dzisiaj w Ostroszowicach przy remizie, dlatego że mamy uroczyste przekazanie dwóch pojazdów oraz narzędzi hydraulicznych na rzecz jednostki OSP Ostroszowice oraz OSP Roztocznik. Te pojazdy są taką lekką wymianą barterową, ponieważ wcześniej Rada Gminy przeznaczyła dofinansowanie w wysokości 200 tysięcy złotych na zakup średniego pojazdu dla Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej, a w ramach normalnych tych relacji sprzęt, który był wykorzystywany i był używany, a jest w bardzo dobrym stanie, trafia do naszych jednostek. To jest kontynuacja tego, co rozpoczęliśmy w roku poprzednim.
Jest to kontynuacja tego, czego dokonaliśmy w roku poprzednim. Jest to planowane działanie i dzięki temu zarówno potencjał ratowniczy się podnosi, ale również ten bus, który jest obok, będzie służył tym naszym najmłodszym, bo mamy bardzo aktywne młodzieżowe drużyny pożarnicze, między innymi tutaj w Ostroszowice i dzięki nim ta młodzież będzie mogła wyjeżdżać czy na zawody, czy na różnego rodzaju również rekreacyjne spotkania, ponieważ bardzo dobry sposób na integrację i wzbudzenie jakichś takich i emocji nawet, tak, związanych z tą grupą wiekową warto wspierać, między innymi dzięki takim działaniom. Wiek pojazdów, które były do tej pory, no to <clears throat> trochę się wstydziliśmy, był taki moment, ale to wynikało z tego, że no musieliśmy dojść powolutku do tego, aby po pierwsze mieć najpierw bazy, w których ten sprzęt mógł być przechowywany. Dzisiaj możemy śmiało powiedzieć, że mamy jedną z najlepiej wyposażonych, jedne z najlepiej wyposażonych jednostek, jeśli chodzi o obiekty, ale też już i te pojazdy, które w nich się znajdują, a jak jeszcze w najbliższych miesiącach otrzymamy pojazd dla Mościska, do którego również Rada Gminy udzieliła dotacji w kwocie 300 tysięcy złotych, to naprawdę to będzie niebo a ziemia, tak mówiąc bardzo kolokwialnie, jeżeli chodzi o stan sprzed kilku lat.